Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witamy w Austrii.
Dobry.
Będziemy się wybierać na najwyższy szczyt Austrii, mianowicie Grossglockner. A znajdujemy się na parkingu też Kals am Grossglockner. W płatnym parkingu. Tutaj jest nasz cel wycieczki, ale jak widać, pogoda całkowicie nie dopasowała. Miało być całkowicie co innego. Najważniejsze, że ma nie padać. Znaczy ma jakaś tam mrzaweczka być. O, właśnie docieramy do schroniska o nazwie Lukerhütte. Placyk zabaw, aby dzieciaczki mogły się pobawić. O, leżaczki ładnie, z widoczkiem. Jak słoneczko jest, to można się poopalać.
1241.
No, 2241, tak jak Paweł powiedział. Jakaś tam kuchen jest. Mamy dwie drogi do wyboru. Albo tu, albo tu. Idziemy w stronę Studelhütte. Lutherhütte pozostawione w dole. My pniemy się do góry, do Studelhütte, znaczy w stronę jego. Bo jeszcze podejmiemy decyzję, czy odbijamy w prawą stronę, czy idziemy dalej do Studelhütte. <laughs> Spojrzeliśmy na mapę właśnie i tutaj jak jest ten śnieg, to jest tam wydeptana ścieżka i spojrzeliśmy na mapę i tam jest ścieżka prowadząca jakby do łączącego szlaku. Tam jest ogólnie schronisko, a tutaj się skraca to i potem idzie tam w stronę już no w stronę szczytu, tak? I się omija to schronisko, które jest tu na górze. A tutaj widać ścieżka idzie do góry i my nią idziemy i będziemy sobie szli do schroniska. A tutaj Takie zakosy widać. I to jest do tego miejsca łączącego, aby ominąć schron. No i właśnie dotarliśmy do schroniska Studelhütten. Schronisko mamy na wysokości 2801 metrów nad poziomem morza. Tam już ekipy jakieś idą. My będziemy tutaj szli. Tutaj z boczem. Tam w tamtą stronę jest lodowiec. A my omijamy ten lodowiec. Może będziemy wracać lodowcem, ale to podejmiemy decyzję później po prostu. Tutaj jest cel. Tutaj jest jedna z dróg wejścia, Studergar Grań. Tu jest wejście przez lodowiec. A my wybierzemy ten wariant tutaj, obok lodowca, na ferratę, do schroniska i potem ze 2 godzinki, półtorej godzinki na szczyt. Tą drogą mamy około 3-4 godzin do wejścia do schroniska. Ruszyliśmy właśnie ze schroniska i idziemy tak jak na mapce pokazałem. Będziemy sobie ruszać. Za 3 godziny powinniśmy być w ostatnim schronisku w Basecampie. I no i zobaczymy, jak będzie dalej pogoda. Jak będzie się utrzymywać taka, jaka jest, no to będziemy szli. A jak się będzie poprawiać, to jeszcze lepiej. Więc tak. Salmohutę. Tu.
Bo ten to jest...
Nie, w dół. My w dół musimy iść.
No tu.
No tu, dobrze powiedziałem.
No to pokazuję, no. No Salmonhutę.
No bo tamto przez lodowiec. Tak.
Bo tu jest na...
To jest teraz wejście, lodowiec.
Można te inne wejście na lodowiec, no. Tamtąd my będziemy podróżować tą stroną, a tam w tamtą stronę jest lodowiec. Lód. Zimny, zimny, zimny lód. Lodowaty chłód. <laughs> Taka inna trochę planeta się zrobiła. <laughs> Kurczę, teraz tracimy wysokość w sumie. No już 2775. 18 metrów spadliśmy. Tfu, 16. No ale dobra, no. Co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No oko wyjmiesz? No nie wyjmiesz oka. Musimy dojść tutaj chyba na przełęcz. I tam może się zacząć nam kawałek lodowca. Zobaczymy. Brudny ten śnieg! Zamiast zamieć tu mietłą jakąś. <laughs> Mietłą. Podążamy w stronę lodowczyka, lodowca. Na razie bez raków, bez niczego, bo na płasko idziemy. Zobaczymy dalej, jak to będzie. Aczkolwiek z tego, co patrzyliśmy na mapach, w opisach, to można iść prawą stroną i, że tak powiem, się omija lodowiec. Tutaj jak się od tamtego wielkiego głazu, idąc tu, i tutaj widać jakiś taki żółty znacznik i tam na górze kolejny coś i podejrzewamy, że tutaj jest właśnie feratka a jeśli nie, no to tam dalej jeszcze.
Z wyceny A.
Tak jak się spodziewaliśmy, tutaj idąc tym lodowcem wchodzimy sobie tutaj na górę i właśnie jest ta feratka pierwsza. Chłopaki już poszli, bo się oszpyli. Ja chciałem jeszcze chwilę odpocząć i zmienić baterię w kamerze i lecę właśnie też za nimi. Ale pierwsze to tutaj widzę, że nie ma jakiegoś większego problemu. Aczkolwiek dla zasady, dla bezpieczeństwa.
Dobra, zaraz. O, to się ładnie coś odsłoniło. O kurwa. <laughs> Dobra, nic się nie stało. To tylko poślizgnięcie delikatne. Na płaskim tak naprawdę. O, o, tu jakaś lufencja. Aha. No dobrze.
Co? Tam i niżej.
Trzeba na dół zejść. I potem tam na górę.
Powolutku. Ostrożnie.
Uważaj, bo tu masz taki ten metalowy pręt, żeby cię...
Są wygodne schodki. Można schodzić.
Spoko. To masz, Marciniak, approve.
Dobra.
Kurwa jebana.
Zobacz. Co tu się dzieje? <laughs> Szkoda, że tam mgła jest. Kurczę. Ty, tu w dół jest też. <laughs> Człowieku.
Bo nawet jest znak nie zauważyliśmy.
Co?
Znak jest.
No jest znak.
Ja nie wiem, teraz zobaczę.
Ja widziałem się.
Ło! <laughs> Jaki ptak poleciał. Wygląda jak piorunochron. Nie wiem. Może w sumie tak być.
No. I chyba tak jest. Tu idzie ten. I tutaj do góry tak samo. Więc chyba tak. Ha. Nawet nie wiedziałem, że takie akcje są w górach. To z domu schodzi, znaczy ze schroniska. Schodzi i to w dół. W sumie ma to sens. Dobra. Ostatnie metry. Ostatnie metry w sumie tylko na razie do schroniska. Johann Hütte. Coś tam wcześniej jest jakaś Erzon Hutten, Johann Hutten jakoś tak. Ale do chałupy.
Do schroniska najwyżej położonego w Alpach.
A potem już... Słucham?
Do schroniska najwyżej położonego w Alpach.
Tak?
Tak.
A, no to widzicie. Schronisko jest najwyżej położone w Alpach Austriackich. A mianowicie na wysokości 3454 metry nad poziomem morza. O, no i dobra. Fajnie, że coś widać, no i dobra. <laughs> Dobra. Schronisko zostawiamy za sobą i idziemy. Kurwa, co to, śnieg? Ja pierdolę. Tak będzie, że zaraz wrócimy sobie z powrotem. Dobra, Zostawiamy za sobą i co? Idziemy zobaczyć, niby ma się rozjaśnić. Tak nie wiem, doszli na 14:30, 15. Dojdziemy, to możliwe, że będzie akurat pogoda. Idziemy. Wydreptana. Nawet nie ma potrzeby raków. Idzie się stabilnie. Ojej. W tym schronisku można spać na glebie i bodajże kosztuje to 38 euro. Normalny nocleg w pokoju kosztuje 48, ale jeśli nie masz śpiworu na glebę, to ci wciskają ten śpiwór, a i on kosztuje 8 euro. Więc de facto prawie tyle samo wychodzi co za pokój. Ale myślę, że jak jest wolny pokój, to nie można gleby. Trzeba było już założyć raki, wziąć za rączki czekan, bo lód się zrobił. No i co? Doszliśmy tutaj do tych lin, ale stwierdziliśmy, że poddajemy się. Ze względu na to, że pierwsza sprawa, no troszkę inaczej miało być z pogodą. Druga sprawa, no nie wzięliśmy odpowiednich rękawic. No tak naprawdę nie jesteśmy przygotowani na to. Miało być ciepło, więc też no, nie braliśmy tych rzeczy typowo zimowych. No ale to jest nauczka na przyszłość. Teraz trzeba ostrożnie zejść. Powolutku. No i co? No i tyle. Szkoda mi trochę, No ale co zrobić? No więc tak. Zeszliśmy już z lodowca. Tutaj ferraty były w prawo. Zeszliśmy. Nie udało nam się wejść na Grossa. Musimy zrobić powtórkę w tym samym bądź innym. Zobaczymy, jak się życie ułoży. No ale nie daliśmy rady ze względu na przygotowanie sprzętowe na tą górę. No i pogoda, która trochę miała być lepsza, bo miało być cieplej. Wyszło, że jest zimno akurat naszego dnia. No więc następnym razem trzeba zabrać raki, te co się ma, normalnie używa się i buty zimowe, i lepsze rękawiczki, i zakładać, że to będzie najgorsza pogoda mimo wszystko.
Cały dzień deszcz padał.
Takie jest moje podsumowanie. Coś macie do dodania?
Tak, na całych ferratach deszcz padał.
A, no właśnie, na całych ferratach <laughs> deszcz jeszcze padał. Więc jakby...
Także zaczęliśmy jedną ferratę, to zaraz na drugiej już wszyscy mieli mokre rękawiczki.
No. Ogólnie...
I trochę
Ale ogólnie jest też to, że wszyscy się cieszą, bo byliśmy w Alpach, to pierwsza sprawa. Jacek, Daniel i Paweł pierwszy raz powyżej 3000, bo doszliśmy na 3,5?
trójki. No.
Co? 3625, czyli de facto 100 metrów od szczytu powiedzieliśmy hi, hello, next time we come back.
I will back.
No, I will back. Dobra, dzięki i pozdrawiam.